Maria, Sancte Philippe, Sancte Gaspar, Sancte Vincenti.
Kiedy stanął nad brzegiem, szukał ludzi, gotowych pójść za nim, by czeka, ku Bożym prawom. O Panie, co Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, co Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem to gotowe, bogaty z Tobą i czyste serce. O Panie, co Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. O Panie, co Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Twoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Nowy zaślepić
Właśnie ta oazowa pieśń wyprowadziła mnie z ojczyzny przed dwudziestu trzema laty. Miałem ją w uszach, kiedy słyszałem wyrok konklawe. I z nią, z tą oazową pieśnią, nie rozstawałem się przez wszystkie te lata. Była jakimś ukrytym tchnieniem ojczyzny. Dziękuję Ci, pieśni oazowa.
A wszystko zaczęło się szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Tego dnia konklawe dokonało tak dla nas zaskakującego i radosnego zarazem wyboru. Pierwszego w dziejach Polaka na stolicę Piotrową. Cały świat wstrzymał oddech, gdy brzmiały te słynne już dziś słowa. Habemus Papam.
Wam wielką radość.
Carum Habemus Papa.
Mamy papieża.
Eminentissimum ac reverendissimum Dominus Dominum Carolum Sancte Romanae Ecclesiae Cardinalem Wojtyła.
Najdostojniejszego i czcigodnego księdza Karola, świętego rzymskiego Kościoła, kardynała Wojtyłę.
Lo hanno chiamato di un paese lontano.
Wezwali go z dalekiego kraju.
Anche non so se potrei bene spiegarlo nella vostra, la nostra lingua italiana.
Nie wiem, czy będę się umiał wysłowić w waszym, w naszym języku włoskim.
Se mi sbaglio,
Gdybym się pomylił, poprawcie mnie.
se mi sbaglio mi corrigerete.
Wiele słyszeliśmy o papieżu Janie Pawle drugim. Każdy z nas choć raz mógł usłyszeć jego słowa i zobaczyć jego twarz. Czy jednak naprawdę go znamy? Czy wiemy, jak żył? Posłuchajmy, jak wspominają go jego parafianie, znajomi i bliscy. Czy Karol Wojtyła był ubogim?
W czasie ciężkiej pracy w fabryce Solvay młody Wojtyła mimo zimna przychodził bez wierzchniego odzienia. Koledzy, widząc to, organizowali mu jakąś kurtkę lub sweter. Ze zdumieniem spotykali go jednak następnego dnia znów bez tych koniecznych elementów stroju. Dlaczego? Bo po drodze oddał tym, którzy bardziej potrzebowali. Nigdy nie myślał o sobie, zadowalając się absolutnym minimum koniecznym do zaspokojenia podstawowych potrzeb.
W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, po studiach w Rzymie, ksiądz Karol Wojtyła otrzymał swoją pierwszą parafię w Niegowici. Przyjechał do niej tak jak stał, z jedną zniszczoną walizką, głównie z książkami. Plebania i wikarówka w Niegowici nie miały ani ogrzewania, ani kanalizacji, ani elektryczności. Wodę trzeba było czerpać ze studni. Zaopatrzenie stanowił sad i ogród oraz kury i krowy w stajni. Cała parafia liczyła czternaście wiosek, gdzie ksiądz Karol uczył religii w pięciu szkołach podstawowych. W sumie trzydzieści godzin tygodniowo. Dowożono go wozem konnym lub bryczką.
Szybko zebrał wokół siebie młodzież, z którą założył teatr amatorski. Grupa teatralna miała wystawić sztukę Zofii Kossak-Szczuckiej. Ponieważ w całym wikariacie nie było prądu elektrycznego, energii musiało dostarczyć dynamo. Dlatego, gdy prowadzone kółko dramatyczne przygotowało premierę, część chłopców musiała przez cały spektakl pedałować na rowerze na strychu, aby zapewnić oświetlenie.
Wiele razy bywałem w jego mieszkaniu w Niegowici i widziałem, jak mieszka. Nie miał nawet wtedy poduszki pod głowę. Nosił wtedy na sutannie taki wełniany kubrak, który służył mu także jako poduszka. Kiedy powiedziałem kobietom z rodziny różańcowej o tej kubrakowo-poduszkowej sprawie, zaraz przyniosły na wikarówkę poduchę. Nie miał jej jednak, o ile pamiętam, zbyt długo. Tamtej zimy spaliło się w parafii jakieś gospodarstwo. Ludzie zostali bez dachu nad głową. Podobno ksiądz Karol oddał im wtedy także tę swoją poduszkę.
Jego majątek stanowiły raptem dwie koszule, które zakładał na zmianę. Pewnego lata spotkał biednego mieszkańca wsi, któremu bez wahania oddał tę drugą. Odtąd na katechezę chodził w wilgotnej koszuli, która wysychała na jego barkach po nocnej przebieżce.
Karol Wojtyła kochał ludzi. Jak ludzie go pamiętają?
Nie było łatwo podarować mu cokolwiek. Pewnego dnia, kiedy ksiądz Wojtyła gościnnie odprawiał mszę świętą u sióstr, te zauważyły braki w jego odzieży. Pora była zimowa, a ksiądz ubrany był w zniszczoną jesionkę, którą latem nosił jako kurtkę przeciwdeszczową, a w zimie dołączał cienką podpinkę. Siostry postanowiły zrobić mu ciepły sweter i podarować jako prezent imieninowy. Ku ich rozczarowaniu ksiądz cieszył się swoim prezentem do momentu, w którym zauważył, że jeden z jego uczniów cierpi chłód. Delikatność, z jaką dzielił się wszystkim, co posiadał, była tak ujmująca, że osoba otrzymująca od niego dar nigdy nie czuła się poniżona czy zakłopotana.
Pewnego razu odwiedził chorą kobietę, która sama wychowywała dzieci. Zostawił jej wszystko, co miał przy sobie, ale jeszcze w bramie przypomniał sobie, że zostało mu w kieszeni pięćdziesiąt złotych. Zwrócił się od tej bramy i zostawił również tę resztę pieniędzy.
Powiedziałem księdzu Karolowi, że nie mam okrycia na zimę. Wtedy popatrzył na mnie i pożyczył mi swój płaszcz, w którym całą zimę chodziłem do szkoły.
Jak modlił się przyszły papież?
W dniu swoich święceń kapłańskich Wojtyła powiedział: Nic nie ma dla mnie większego znaczenia, ani nie daje mi większej radości od celebracji każdego dnia mszy i służenia ludowi Bożemu w Kościele.
Widzę jak dziś tamtą scenę. Postać księdza klęczącego w kurzu, zatopionego w modlitwie przed przydrożną figurą. Tak zobaczyliśmy go po raz pierwszy. Potem już wiedzieliśmy, że całe jego życie to modlitwa i pomoc biednym. Często znajdowano go w kościele, jak leżał krzyżem i modlił się. Jak to możliwe, żeby przyszły papież tak pokochał ubóstwo? Skąd czerpał siłę do tak wielkiej